dwadzieścia pięć, Bartek Wiśniewski.
Natomiast jeśli chodzi o No Name, w bramce z jedynką Władysław Sowa, pięć Anatolij Reszetniak, siedem Nikita Malinowski. Uwaga, już Szymon Świętojański, Łazorczyk i już zmuszony do pierwszej interwencji Władysław Sowa.
Już od samego początku jedni i drudzy dziś udowadniają swoją, swoją niezłą sportową jakość. No ładna tutaj teraz akcja Malinowskiego. On napędza gdzieś, czy będzie schodził na prawą stronę. Jak do środka, jeszcze zagrał do swojego partnera.
I gol!
Uderzenie, jest gol! I Olek Dziuma.
Olech Dziuma zdaje się właśnie zdobywa pierwszą bramkę dla No Name.
W drugiej stratę, no bo to tylko jeden gol.
Jak na razie w tym sezonie bardzo dużo bramek strzelonych, bo to jest drugi najlepszy wynik w lidze, ale też bardzo dużo straconych i zastanawiam się, na ile to jest, bez urazy oczywiście dla Mariusza Szczepanka, kwestia obsady bramki, bo choć Szczepanek też ma swoje momenty. Uwaga, Łazorczyk, ależ gol! Fantastycznie to wykończył Łukasz Łazorczyk i mamy już jedno. Żeby nie było, żeby zostawić yy, Szczepankowi trochę, trochę przestrzeni, to powiem, że korelacja nie musi oznaczać wcale przyczynowości. Uwaga, Peniuk, Łazorczyk, dwa jeden, ależ błyskawicznie odwracają losy tego meczu zawodnicy Portu.
Jest dwa do jednego.
No już wiemy.
Szanowni Państwo, to niebieskie duże nad bramką to płot, już możemy potwierdzić, więc...
Reszetniak. Aż teraz zatrzymany do spółki przez Świętojańskiego i Chwastka. Właśnie Świętojański, pojawił się na boisku też Jakub Terpis z numerem jedenastym, Łazorczyk, Chwastek, Świętojański, Łazorczyk, czyżby hat-trick?
Aj, tutaj dobre podanie Łazorczyk przed szansą na hat-tricka. Łazorczyk jednak wystawia do lepiej ustawionego partnera i z numerem jedenastym Jakub Terpis wpisuje się na
Out na wysokości pola karnego dla Portu Lotniczego. Łazorczyk, ależ gol i jest hat-trick! Łukasza Łazorczyka, ależ huknął. Niczego.
Szansa kolejna, dobre podanie tam do środka, teraz przedłużenie akcji na prawą stronę.
Świętojański, Terpis i jest strzał, ależ gol!
Uderzenie, ależ gol! Fenomenalne trafienie Andriego Raca.
A teraz No Name, no muszą tutaj wreszcie wrócić do meczu. Didenko i jest okazja Malinowski i jest pięć do dwóch. No właśnie tego teraz
Tylko obok bramki. No ogromna szkoda, bo to była doskonała szansa na to, żeby gdzieś jeszcze zmniejszyć te straty przed zakończeniem pierwszej części spotkania. Port Lotniczy ma duży problem. Znowu Didenko wychodzi. Dobra okazja, uderza Didenko i samodzielna, indywidualna akcja. Strzał z czuba.
Kisowa.
dwudziesta czwarta minuta spotkania, więc wielkimi krokami zbliżamy się do zakończenia pierwszej części.
Aż teraz podanie do Malinowskiego, trochę jednak tutaj wygoniony zawodnik No Name w pojedynku z Chwastkiem.
A i Malinowski próbował do Didenki źle, no jedziemy w drugą stronę. E, Rac.
Malinowski jeszcze powalczył, no to może teraz Didenko, pięknie! Reszetniak sam na sam ze Szczepankiem, Reszetniak! pięć cztery, mają jeszcze tutaj z minutę. Czy to będzie wrzutka, czy jednak takie dogranie przez pole karne?
Malinowski czeka, jest dośrodkowanie, dobrze, tam jednak Andrii Rac.
Wrzutka. Oj.
No jedziemy w drugą stronę, Łazorczyk. E, teraz przy piłce Igor Peniuk.
Świętojański. Ma Świętojańskiego, ma też Terpisa, Terpis!
E, Peniuk, Erpis i jest gol!
A więc sześć do czterech odskakują z powrotem na tylko o bramkę od wyrównania. A teraz te straty znowu większe. Reszetniak. Malinowski kontra Świętojański. Malinowski za zasłony i sześć do pięciu. Nie dał rady Mariusz Rac.
E, ładnie Rac przedziera się, ale robi błąd Didenko, uderzenie!
I traci piłkę. Reszetniak.
I broni fenomenalnie Mariusz Szczepanek.
Mariusz Szczepanek. Fantastyczna. Szymon Świętojański. Łazorczyk. Trochę takiego Cymbergaja teraz w polu karnym No Name Team. Jeszcze Andrii Rac, ale jest tutaj wcześniej Peniuk, teraz Rac.
E, dobre zagranie na lewą stronę pola karnego.
Zerwał prawie siatkę teraz Andrii Rac.
Ależ fantastycznie.
Od bramki. Parę kluczowych interwencji w tym meczu. Łazorczyk ładnie się obrócił. Peniuk teraz już chyba strzeli.
Peniuk, jest gol!
Tak jest. osiem do pięciu. I Sasy. Andrii Rac. Ależ teraz minął z łatwością Malinowskiego. Rac.
Ależ podanie!
Ale piłka do Terpisa. Terpis sam na sam. Będzie bramka, tak jest. Łukasz Łazorczyk niewiele łatwiejszych bramek strzeli w swojej karierze w Prolidze. Rac.
Tak jest, tutaj cenna uwaga Dominika Chwastka, że jest kurczę wynik i trzeba tam spokojnie przyklepać.
Chwastek, Rac. Gramy dalej, to na drugim boisku Gwizdek. No może jeszcze bramka szósta.
Jest podanie tutaj w kierunku Reszetniaka.
Reszetniak.
Reszetniak jeszcze do środka i w czterdziestej siódmej
I gol! Fizycznie to jest chyba trudne do odrobienia. Reszetniak zablokowany przez Świętojańskiego i jeszcze jedno strzelenie i gol! I jest siedem do dziewięciu. Co tu się dzieje?
to to samo imię, ale Marek i Mariusz już nie, więc
No każdego dnia człowiek się czegoś uczy.
cieszę się, Juliusz, że się czegoś nauczyłeś ode mnie.
Uwaga, Reszet, yy, Rac zablokowany, jeszcze będzie miał szansę!
Etnia. Jeszcze raz i koniec, chyba już koniec.
No teraz to już chyba już na pewno po meczu.
Cztery.